Masz wrażenie, że Twoje obrazy są jakieś nudne i nieciekawe i w ogóle nikt na nie nie zwraca uwagi? Zwróć uwagę, czy Twoje obrazy mają spójność kolorystyczną. Co to znaczy? To znaczy, jakie kolory dobrałaś podczas malowania. Za chwileczkę powiem Ci dokładnie, o co chodzi, ale chciałabym się przedstawić, bo być może mnie jeszcze nie znasz. Ja nazywam się Katarzyna Kostrzeba i jestem malarką, maluję od wielu, wielu lat. Jestem autorką kursów, warsztatów, plenerów malarskich online. Uczę amatorów, jak prawidłowo malować i czerpać z tego ogromną radość. Pokazuję, jak malować farbami akrylowymi, olejnymi, suchymi pastelami, jak i akwarelami. Zachęcam do subskrybowania mojego kanału. Będzie mi bardzo miło, jak dasz mi kciuka albo serduszko. Co to jest ta spójność kolorystyczna? Przede wszystkim spójność to jest to, kiedy na obrazie te farby się nie gryzą. Te kolory są bardzo zgrane. Jak tego uzyskać? Oczywiście wybierając na samym początku gamę kolorów, którą będziesz malować. Ja zazwyczaj wybieram chyba 7 farb, czasem 5, ale zazwyczaj to jest 7 kolorów. W moim przypadku to są kolory podstawowe. Takich kolorów przede wszystkim używam. Do tego zestawu dodałabym jeszcze ultramarynę. I to jest podstawa. Później warto tę spójność kolorystyczną stworzyć na obrazie. Sam wybór farb jest bardzo, bardzo ważny, ale odpowiednie rozmieszczenie kolorów jest równie ważne. O spójności powiem Ci na przykładzie tego obrazu. To jest wilk, jak widać, i ten obraz został namalowany praktycznie w tonacji szarości i fioletów. Zastanów się teraz, jakbym dołożyła tutaj zamiast tej stonowanej zieleni taki jaskrawy, zielony kolor. I mam tutaj na myśli na przykład dołożenie takiej zieleni. Popatrz, jakbym tutaj dodała kilka traw właśnie w takim kolorze, no to już sam możesz sobie odpowiedzieć na pytanie, co to jest spójność. Spójność kolorystyczna polega na tym, że na obrazie te same kolory się powtarzają w różnych partiach tego obrazu, po to, żeby wzrokiem można było wędrować po takim obrazie I taka harmonia jest już na pierwszy rzut oka. Już widać, że ten obraz, ogólnie my mamy w środku harmonię wtedy, kiedy malujemy, prawda? Też bardzo ważne jest to, żeby też zaakcentować niektóre elementy. Jeśli jesień jest w kolorze właśnie czerwieni, to oczywiście też malujemy na obrazie takie czerwone elementy. I popatrz, że ta czerwień jesieni jest również w tym miejscu. Może nie jest jej bardzo dużo, ale ta czerwień jest jednak i tutaj na dole, co oznacza, że powtarzałam w wielu miejscach właśnie ten odcień. Co innego jest w przypadku tej głębi tutaj, tak? Taki jeden odcień, który jest właśnie głęboko w postaci turkusów, chociaż one tutaj również się pojawiają, jak się tak przyjrzysz, to w niektórych miejscach również jest turkus, ale czasem dodanie innego zupełnie koloru, w tym przypadku bardzo zimnego, powoduje, że plan się oddala. Ale to oczywiście temat na inny film. Spójność na obrazie można zrobić jeszcze innymi sposobami i tutaj odsyłam Cię do mojego filmu, do mojego nagrania, to jest transmisja na żywo, którą zrobiłam jakiś czas temu i tam mówię o jeszcze wielu innych sposobach, żeby tę spójność na obrazie uzyskać. Też bardzo bym chciała, żebyś napisała mi coś w komentarzu na temat tego, co dzisiaj usłyszałeś. Bardzo bym chciała się dowiedzieć, czego Ty chcesz się jeszcze dowiedzieć. Zapraszam do tego, żeby napisać mi, o jakim temacie chciałbyś, żebym zrobiła nagranie. Z miłą chęcią takie nagranie dla Ciebie nagram. Link do filmu, o którym przed chwileczką mówiłam, do tego nagrania z transmisji na żywo, będzie w opisie tego filmu. Zachęcam do tego, żeby tam zajrzeć.